Elo, elo, dzisiaj nowy filmik będzie. Rozmyśliłem się i sianokosy zacząłem. I na szybkiej akcji już obskoczę to pole, bo jeszcze przetrząsnąć trzeba. Już nie mamy żadnego pola do wymucenia. A tylko ziemniaki, kukurydza dokończyć, sianokosy, drugi pokos, a prasowanie, wybudowanie na krowy, tej stodoly, jakiejś na masyny nowe. Przyjdą za tydzień, to już się dowiecie w następnym odcinku. Tu będzie prasowanie. Muzyczkę jakąś zapuszczę. I na razie.
Turn around, turn around. Sound, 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 sound. Turn around, turn around. Sound, sound, sound. Is it right or is it wrong? Don't wanna do a cover song. Call me silly and call me fool, only because I break the damn rule. Don't fit business, but I don't care. Music is more and more we share. Won't give up, just follow my way. That's what I've got to say. This is not another cover song. Done for the money when ideas have all gone. One for the music and two for dance. This was my first and last romance. This is not another cover song. Done for the money when ideas have all gone. One for the music and two for dance. This was my first and last romance.
Have a vision, a new idea. Know what I want, that's why I'm here. Have a message, found a way. No more silence when there's something to say. Don't fit business, but I don't care. Music is more and more we share. Won't give up, just follow my way. That's what I've got to say. This is not another cover song, done for the money when ideas have all gone. One for the music and two for dance. This was my first and last romance. This is not another cover song, done for the money when ideas have all gone. One for the music and two for dance. This was my first and last romance.
Dobra. Już no się o, tu jako układa na rozprzątato. Hehehe. Koniec tego dobrego już. Myślę, że jeszcze dzisiaj jedna muzyczka zapuszczona będzie, ale to nie wiem. Dobra, to tu se. O kurde, zapomniałem wykosić to wyprzecza. Teraz tak zostanie koso. Dziad będzie. A co ta prasa to tam robi, to gówno chyba nikt nie wie. No jak dziad znowu pił żuberka, to mu normalnie przypier... I będzie trzeba ją wziąć, bo zaraz ktoś jeszcze do jeziora wywlóknie i będzie dobrze. Jeszcze kostek nie posprzątałem na miejscu.
Już wyszedł Farming 25. W ogóle, więc będzie niedługo odcinek. Jeszcze wcześniej, bo ja to nagrywam w środę, to jeszcze jutro albo nawet dzisiaj będzie odcinek wspomnienia FS22. Więc takie coś będzie. A ja wam jeszcze raz muzyczkę puszczę, żeby tu nie zanudzać.
Get down.
Rock, rock the hook, get up, get up to the beat. Rock, rock the mic. Tack, tack to the rock, makes you hot. Rock, rock the hook, get up, get up to the beat. Makes you hot. Rock, rock the beat, makes you hot.
Who on earth is that guy?
Tack, tack to the rock. Boom, boom.
You.